Witam, z tej strony Kraver. Jesteście na kolejnym odcinku Fallouta trójeczki. Tym razem naszym zadaniem będzie dostarczenie do Moiry wymaganych materiałów, leków, jak i pożywienia, które prosiła. Więc skierujemy się w stronę tą, która jest na wskaźniku. Oczywiście zabiliśmy bandytów, którzy nas stanęli na drodze. Nie było lekko. Zresztą sami widzieliście. I chyba jesteśmy przeciążeni. Hmm. Pomyślmy. Co można by zrobić, żeby zmniejszyć to obciążenie? Uzbrojenie. Da się może pistolety naprawić? Granat, kij baseballowy. Będziemy używali? Ale jest dość wart. Ale jest trzy kilo. Mina kapsulowa. A. Zabawne jest to na przykład, że zdejmujemy cały strój, ale płód został. Więc jak jakaś część odpadnie, to potem ona już nie znika. Dobrze, ale żeby nie przedłużać, to weźmiemy Pip-Boya. Dane. A, wiem, że pewnie słabo widzicie rozdzielczość, czyli jasność. Nie wiem, jak to przedstawić właśnie w PlayClawie, bo korzystam z programu PlayClaw do nagrywania, ale niestety jest problem z tym. Więc mapa świata do Megatonu, tak. Więc postaram się albo w dzień grać, w sensie w dzień, dzień growy, albo mieć tą latarkę włączoną, chociaż ona wam dużo nie pomoże.
Dobrze cię widzieć.
Cieszę się. Eee, chciałem do Moiry. Wiecie co, może po prostu przeczekamy. Wam będzie wygodniej i mi będzie wygodniej. Rozświetlanie filmów jest dobre, ale to jednak to nie jest to samo. Okej, już jest jasno, powinno być wam o wiele lepiej. Teraz już używam słuchawek. Słyszę więcej, więc mogę reagować bardziej na niektóre zdarzenia.
Tata mówił, że nie wolno mi rozmawiać z nieznajomymi.
Ale czy ja chcę z tą rozmawiać?
Niczego nie próbuj.
Jak tam?
Dobrze, dobrze.
Jak się udał szaber? Masz żywność i leki z super-duper marketu?
Naprawdę? Udało ci się?
Mhm.
Tak? To świetnie. Opowiedz mi o tym.
Oj, było ciężko, było ciężko. No.
Rany, naprawdę? Bandyci i roboty? Chyba nie tylko ja pomyślałam o grzebaniu w magazynach. Trzeba będzie zachować ostrożność przy ich plądrowaniu. Cóż, zatrzymaj to, co udało ci się zdobyć. Osobiście wymieniłam się za duży zapas żywności. Proszę, częstuj się. Po dłuższym czasie może się przejeść. O, weź też to.
Hmm.
To stary odkażacz żywności. Wystarczy, że będziesz go nosić, a on automatycznie poprawi większość żywności i napojów.
To jest fajnie, bo na przykład jeżeli żywność wam oddaje pięć punktów yy, jakby takiej zdrowia, wytrzymałości, to jak macie ten odkurzacz w ekwipunku, to dostajecie sześć punktów. Więc naprawdę to jest fajna sprawa, bo mniej się je.
Miny to jedno z niewielu zagrożeń, które można wykorzystać. Jeśli rozbroisz minę, zanim wybuchnie, możesz sprzedać ją za sporo kapsli.
Wiem.
Słyszałam opowieści o wymarłym mieście pełnym min.
Mhm.
Handlarze nazywają je po prostu polem minowym. To doskonałe miejsce na pracę w terenie. Udaj się tam, wróć i opowiedz mi o wszystkim. No i przynieś mi minę do zbadania.
Dobrze. To jedno to pole minowe.
Och, nie przejmuj się. Nikt już tam nie chodzi, bo mówią, że to miasto jest nawiedzone. A skoro duchy nie istnieją, możesz skupić się na minach. Podobno pośrodku miasta jest plac zabaw. Jeśli dotrzesz tam i z powrotem, na pewno będzie co opowiadać.
No i będzie, będzie, bo tam nie jest tak łatwo, jak się wydaje.
Powodzenia w badaniach!
Najpierw to jeszcze troszeczkę sprzedam ci co nieco.
Jak tam moje gorące kartofelki? No wiesz, są zakopane w ziemi jak kartofle, a gorące, bo
Masz fantazję, kobieta, naprawdę.
wybuchają.
Mhm.
W każdym razie, co słychać?
Oj, oj, grubo, grubo. Mm. Dobra. Ale ja bym chciał...
Chyba nie dlatego, że to miejsce podobno jest nawiedzone. Duchów nie ma. Za to są miny.
Dobrze, ale chcę coś ci sprzedać właśnie.
Pewnie.
Więc teraz tak. Butelka na mleko. Chiński pistolet. Hmm. A tego nie potrzebuję w ogóle. Granaty nie zostaną. Hełm bandyty sapera.
Hmm. Nie potrzebuję. Skrypty. Psycho, psychopatycznego bandyty. Kawałek iguanu. Co my tu jeszcze mamy? Kombinezon ochronny. Loftka. Maska hokejowa. <laughs> Bez broni, plus pięć. Yy, Wiernik pary. Nie. Tych nie potrzebuję. sto siedemdziesiąt siedem. Nożyk ci dam. Pale kolejowe to nie. Okej, to. Yy, no i to chyba. Okej. Zatwierdź. Wejście.
Pomyślnych łowów!
Mhm.
Na razie!
I teraz z tego co pamiętam, trzeba będzie kawałeczek iść, ale jeszcze sprawdzę, jakie obciążenie mamy. dwieście dziesięć, dwieście trzydzieści. Nie no, bez jaj.
Witam.
Siema. Ja muszę iść do jakiegoś sklepu.
Szukasz burmistrza albo szeryfa?
To jest zamknięte nie bez powodu, nie myśl sobie.
Mhm, dobra.
Teraz jestem pewna, że nie widziałam cię jeszcze w Megatonie.
No.
Niech zgadnę, jesteś tu przejazdem? Co i raz ktoś chce tu zamieszkać.
Niekoniecznie.
Jeśli jednak dręczy cię głód, jesteś we właściwym miejscu. Co podać?
Mhm. Nic, pieniążki. Co mam w menu?
Patrz, wszystko jest jadalne.
dziewięćdziesiąt siedem kapsli, masz maleńka. Więc na pewno zgodzi się na sprzedaż pistoletu nie. Ale dwóch pancerzy. Właśnie, zatwierdź.
Smacznego. Jeśli
Mhm. E, czy też może coś tam sprzedawać? Malutki?
Wyglądasz na głodnego. Czego ci trzeba?
Gdzie jest ta babeczka? Była taka babeczka, która sprzedawała starsza.
A niech mnie! Nowa twarz, co? Nazywam się Leo Stahl. Miło mi, miło mi, ta.
<laughs> Spoko. E,
Niech to szlag. Kto ci powiedział, że... Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
na pewno nie zauważyłem, że się kryjesz.
Mogę cię zaopatrzyć. Na pustkowiach trudno o dilera twardymi dragami. Zaufaj mi, wiem o tym.
Hmm.
Sprzedam ci, gdy już skończy się moja zmiana. Spotkasz mnie w oczyszczalni, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Okej.
Co ci powiedziałem? Nie tutaj. Wal do mnie, gdy nie ma mnie w pobliżu restauracji.
Aha, okej.
Nie ma sprawy, stary.
A, to samo menu.
Zawsze.
No zawsze, zawsze. Siema. Gdzie jeszcze mogę iść, żeby coś sprzedać? Luxury. Chyba apteka to będzie. Ups. No bo dobra, zrobię inaczej. Gubię się, gubię się.
Tak? Chcesz pohandlować?
Eee, nie, z tobą nie.
Zajrzyj do składu przy kraterze.
Moment, bo się gubię. Momencik. Eee, tu nie, tu nie. Moriarty. On zawsze ma coś. Oj, to jest chyba taki najgorszy kawałek. Żeby się pozbyć ciężaru. Mhm. Armory. O. Widzicie, jaki problem z tym lataniem? W tej i we w te? Tu. Nawigacja. Boże, się gubię. Albo zrobimy inaczej. O, znalazłem salon.
Masz jakiś pomysł?
Nie mam. Ale chcę pogadać z
Tak, to jest zamknięte.
Golem.
Hej, witam. Czego potrzebujesz?
Buziaczka. <laughs> Nie, spoko. E, potrzebuję drinka.
Jasna sprawa.
sto trzydzieści trzy kapsle masz. E, więc teraz tak, światełko kontrolne, środek czysto, czyszczący. Fa, samochód zabawkowy weź. Wiatrówka też weź, nie potrzebuję. Eee, szybkowa, weź go. Eee, szkocką super strzałka, to waży sporo. Pusta butelka po napoju, pudełko śniadaniowe. Eee, przewodniki są ciężkie. Piłka do baseballa. Weź ją. Pistolet laserowy. Weź sobie. Ten też weź.
No i co jeszcze możemy sprzedać? To jest ciężkie jak nie wiem co. To ci sprzedam. Okej. Dzięki. Stimpaki daj, jeżeli możesz. No, okej. Okay. Niech ci będzie.
Na razie, pijaczku. Do zobaczenia wkrótce.
Ja ci dam pijaczku.
I tak, widzę, jak na to patrzysz.
Hmm. Dobra, wiem, że to jest parkour. Ale czasami wolę tak łazić. Do tej bomby dojść. Patrzcie, ile zaoszczędziliśmy łażenia. <laughs> Dobra. No i teraz słynny myk.
Tak?
Zapiszemy grę, żeby nie było. Bomba wygląda na niesprawną, ale po dokładnych oględzinach okazuje się, że działa i jest bardzo niebezpieczna. Dysponując odpowiednim sprzętem, doprowadzenie do detonacji byłoby dziecinnie proste. Rozbroić ją potrafiłby tylko bardzo dobrze wyszkolony specjalista od materiałów wybuchowych. Da się przygotować? Okej. Ale to weźmiemy, rozbroimy ją. No, trzymajcie kciuki. trzy, dwa, jeden. O!
Patrzcie, nadchodzi z chmurami, a jego chwała oślepi wszelkie oczy.
I co teraz? Hehe.
A niech mnie! Udało ci się, co? Ładunek rozbrojony!
A jakże inaczej?
Oto twoja nagroda. A zresztą, może z nami zamieszkasz?
Postaram się.
Przydałby się tu ktoś taki. Mamy tu pusty dom, który możesz zająć. Oto klucz i akt własności.
O!
Może nie wygląda pięknie, ale porozmawiaj z Moirą. Ma różne drobiazgi, którymi możesz upiększyć lokal.
O, i są fajne. <laughs> Zobaczylibyście, jakie są fajne.
Uważaj na siebie.
Więc teraz szybko skoczymy jeszcze do domku.
Jego gromowy głos.
Żeby nie było. I to można kupić przykład takiego robota, który da wodę, można kupić jakieś tam oczyszczalniki, można się wyleczyć z jakichś tam dziwnych rzeczy. Takie, że potem trzeba lekarza mieć. Oczywiście u Moiry można kupić takie rzeczy do swojego domu. To jest bardzo fajne. Naprawdę mi się podoba osobiście. Mm, tu jest salon Moriartiego i gdzieś tu było wejście do domu. Eee, było.
Hech. Kurczę, nie grałem jakiś czas, już się gubię. Ale spoko, damy radę.
Hejka, Harden.
Eee, Jericho. To jest chyba to. <clears throat> I witam w domku. Siema.
Proszę pozwolić, że się przedstawię. Jestem Wadsworth, twój osobisty robot lokaj.
Widzę.
Jestem tu, aby spełnić twoje potrzeby, zapewnić ci zabawę i rozrywkę. Co mogę dla ciebie zrobić?
Mhm. Umyj podłogę. Mhm, potrzebuję czegoś do picia.
Oczywiście, sir, proszę bardzo.
On teraz wodę daje.
Oczywiście, sir, proszę bardzo.
Więc to jest, znaczy oczyszczoną wodę.
Oczywiście, sir, proszę bardzo. Oczywiście, sir, proszę bardzo.
Tą, którą ten człowiek biedny chciał.
Oczywiście, sir, proszę bardzo. Przykro mi, sir, moje kondensatory wymagają czasu na ponowne napełnienie, zanim zacznę podawać kolejne napoje.
Ono fajnie tak artykułuje tym. Oj. Ach, lubię to.
Miłego dnia, sir.
No miłego, miłego. Dobrze. I to jest chyba jego stacyjka. Tutaj jest na statuetki. Mogę ustawiać. Szafka pusta. I teraz tak, tu może być żywność. Zlew. Tu jakieś rzeczy są i tu pozabieramy je, bo to brzydko wygląda. Mm, tu jest szafeczka. Tutaj jest biurko z sypialnią.
Mam nadzieję, że wszystko dzisiaj w porządku, sir.
A tu jakiś taki lokalik. Tak, w porządku, w porządku. Więc dobra. Tutaj sobie umieścimy jakieś rzeczy. To będzie cały złom. Aparat, aparat, biały talerz, kartelka, butelka na mleko, talerze. To zobaczymy. Kapsle, kombinezon, niech zostanie. Taka trochę żmudna sprawa, nigdy tego nie lubiłem. To jest taka zabawa. Nie wiadomo po co. Wszystko. Papierosy, pistolet, jakieś tam pojemniki z krwią, yy, przewodnik, pudełka, puszki, skórzany pas.
Strzałki, super klej, terpentyna, zielony talerz, złom, jakieś środki czystości, łopatka, wyjście. Jak widzicie, mamy już mniej rzeczy.
Mam nadzieję, że wszystko dzisiaj w porządku, sir.
Dobra, więc to był taki odcinek przeglądowy. Rozbroiliśmy bombę. Mamy nowe mieszkanko, bardzo przytulne, jak widać. I je umeblujemy, mam nadzieję, w jakichś kolejnych odcinkach. A w kolejnym odcinku postaram się pójść na pole minowe oraz zwiedzić troszeczkę jakby okolice Megatony. Zachęcam do subskrypcji kanału, subskrypcji kanału. Polubię filmiku, jeśli wam się podoba. Oczywiście, jeśli naprawdę jest dobry, to dodaj do ulubionych. Jeśli macie jakieś pytania, problemy z tą grą, proszę zadawajcie je w komentarzach. Z tej strony Kraver. Mam nadzieję, że wszystko było dobrze. W takim razie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.